Dzień dobry, witajcie yy, moi drodzy. Dzisiaj kontynuujemy nasze, nasze muzyczne spotkania przy pianinie. Ostatnio powtórzyliśmy sobie gamę C-dur i trójdźwięk rozłożony do tejże gamy. Dzisiaj przyszedł czas na kolejną gamę, gamę G-dur. Przypomnę, że gama G-dur ma jeden dźwięk podwyższony, jest to dźwięk F. Zamiast dźwięku F uderzamy sobie dźwięk Fis. I jeszcze jedno moje przypomnienie, że podwyższamy sobie zawsze prawą naszą stronę. Czyli rozpoczynamy sobie gamę G-dur najpierw przez jedną oktawę, później przez dwie. I tak jak powiedziałam, przez dwie oktawy. Teraz to samo sobie zagra lewa ręka. Lewa ręka zawsze gra oktawę niżej i przez dwie oktawy. Teraz czas zagrać razem tą gamę, czyli zagramy sobie przez dwie oktawy. Wy u siebie w domach możecie sobie zagrać przez trzy lub cztery oktawy, w zależności jaką macie klawiaturę. Teraz spróbujemy sobie zagrać i powtórzyć trójdźwięk do gamy G-dur. Trójdźwięk do, do gamy G-dur zbudowany jest z trzech dźwięków. Pierwszy i ostatni jest w oktawie, czyli w sumie gramy cztery dźwięki, które później powtarzamy w odpowiednich odstępach. Zaczynamy sobie od dźwięku G, H, D, G, później powtarzamy sobie H, D, G, H, D, G, H, D i G, H, D, G. Zagramy sobie jeszcze raz. Prawa ręka i z powrotem. Teraz zagramy sobie to lewą ręką.
I teraz spróbujemy sobie to zagrać razem. Przygotowałam dla Was takie ściągaweczki. Tu mamy trójdźwięk rozłożony i gamę C-dur, to co ćwiczyliśmy sobie ostatnio. I dzisiejsza gama G-dur. Gama i trójdźwięk. Na dole mamy tutaj zapisany trójdźwięk. Chciałam Wam tylko przypomnieć, że te trójdźwięki, które sobie teraz powtarzamy i gamy, będą bazą do y, ćwiczeń, które będziemy się uczyć w najbliższym czasie. Dziękuję bardzo, trzymajcie się ciepło, do widzenia.